Przed nami zadanie 20 z działu czwartego. Jak widzicie, znowu mamy przepływy rzeczne, czyli jest to dość ważny temat, który radzę dokładnie przeanalizować. Polecenie brzmi: podanym wykresom przedstawiającym przepływy w rzekach przyporządkuj rzekę oraz przyczynę zróżnicowania stanów wody. Mamy przykłady rzek Jenisej, Ren w górnym biegu, Kongo, Ganges i Loara, czyli jest tych nazw więcej niż wykresów. Przyczyny zróżnicowania stanów wody. No i tutaj mamy takie opcje jak deszcze zenitalne, topnienie śniegu, deszcze monsunowe, topnienie lodowców górskich i mniejsze parowanie w okresie zimowym. No to dobrze, spójrzmy sobie na pierwszy wykres. Tutaj mamy taką sytuację, że generalnie wody jest dość mało w tej rzece, ale w miesiącach letnich nagle mamy taki wystrzał i wody jest dużo i potem znowu spadek. I zobaczcie, że te przepływy naprawdę nie są duże, bo tutaj mam podane metr sześcienny na sekundę. Warto też sobie przeanalizować, jakie to powinny być wartości. Tak niskie przepływy i taka wyżówka letnia może występować w rzece Ren, tak, bo jest to rzeka, która płynie przez Alpy, wiemy, i topią się lodowce, więc to topnienie lodowców powinniśmy tutaj dać. Dobra, potem mamy kolejną rzekę. Tutaj widzimy, że te przepływy są bardzo, bardzo duże, bo to są tysiące metrów sześciennych na sekundę. Nie ma miesięcy, gdzie by było mało wody w rzece, to znaczy, że cały czas musi być dostawa tej wody i to się dzieje w postaci opadów, a jest to rzeka Kongo, tak? Czyli jesteśmy w klimacie równikowym, tutaj właśnie należy te deszcze zenitalne uwzględnić. No i ostatni przepływ, to mamy taką sytuację, że to jest przepływ rzędu kilkaset, tak, bądź troszkę mniej metrów sześciennych na sekundę, ale ewidentnie widać, że wyżówka przypada na przełom stycznia-lutego, a tej wody poniżej 100 metrów sześciennych na sekundę będzie w rzekach, będzie latem taki stan. Wobec czego, kiedy tak może być? No na pewno tak nie będzie w Gangesie, bo tu byśmy mieli monsuny. Na pewno nie w Jeniseju, bo wtedy to nam wszystko jest jeszcze zamarznięte. Więc tutaj nam wypada to na Loarę i słuchajcie, to się bierze z tego, że po prostu latem trochę jest większe parowanie, więc tej wody w rzekach będzie mniej latem, a zimą będzie troszkę więcej, tak? Bo zimą mamy to parowanie mniejsze. Więc zobaczcie, że jak mamy opcję do wyboru, to nie jest tak trudno wcale dopasować. Trzeba trochę logicznie pomyśleć, to na zasadzie układania takich puzli jest. Niemniej zachęcam do tego, żeby wszystkie reżimy rzeczne sobie dokładnie przejrzeć i przejrzeć przykłady rzek, jakie mamy w podręcznikach, bo najczęściej właśnie te na maturze występują.